Siemaneczko, z tej strony MacieY951, Maciej 951 jest dzisiaj ze mną Exuliosplaygames. Przywitaj się.
Siema.
To będzie trochę taki film informacyjny na temat naszego kanału, ponieważ ostatni film był tutaj ponad 3 miesiące temu. Co najśmieszniejsze, był to jeden film, dosłownie po filmiku z nazwą Wracamy <laughs> i nie wróciliśmy.
Tak, ogólnie.
Więc no dzisiaj trochę, że tak powiem, informacji na temat, co się będzie działo.
Tak, teraz może ja zabiorę głos.
Tak.
Przede wszystkim przepraszamy was za to, że na jakby tak bez żadnego ostrzeżenia jakby nie wrzucaliśmy filmów na kanał, jakby można powiedzieć, że odeszliśmy z tego kanału, ale po prostu skupiliśmy się na odrodzeniu naszych głównych kanałów, a zapomnieliśmy o tym naszym wspólnym.
Dokładnie. Mhm.
No i po prostu chcemy wiedzieć, czy jeszcze was zostało na tym kanale trochę, no i mamy nadzieję, że wrócimy już regularnie z filmami i być może też ze streamami. No i zobaczymy, jak to się pociągnie, no bo jednak dużo mówiliśmy, że można było coś nagrać na nasz wspólny kanał i tak dalej. No ale jakoś nie robiliśmy tego i teraz postanowiliśmy, że nagramy takie, można powiedzieć, przeprosiny.
A nie robi...
No i liczymy na to, że pod tym filmem będzie dosyć duża aktywność, żebyśmy zobaczyli, czy chcecie tego powrotu, czy nie. No i też mam wrażenie, że w sumie mam taką nadzieję, że jutro też Maciej zrobi streama jakiegoś na naszym kanale, na którym ja też będę.
Ja.
Będziemy sobie razem grać w Fortnite'a.
Zobaczymy, czy będzie stream, ale myślę, że powinien być, ale jeszcze nie wiadomo.
Zobaczymy. Jeżeli będzie... Aha, RPG XD. Jeżeli będzie, no to raczej tak po południu. A jeżeli nie, no to po prostu poinformujemy was.
No. Dokładnie.
I też napiszcie, czy chcecie, żebym ja tutaj jakieś swoje serie wdrażał w ten kanał, bo oczywiście
Dokładnie, bo tam... Może ja tak sorry, przerwę, ale ja tak trochę przytłoczę historię naszego kanału. Zaczęło się to dosyć dawno temu, jak postanowiliśmy właśnie, że stworzymy swój kanał razem.
I tak naprawdę ty tam wrzuciłeś dosłownie jakieś 2-3 filmy. No tak naprawdę ja robiłem resztę, nie?
No tak, no i to bym chciał też poprawić w tym powrocie.
No. Dokładnie.
No ale...
To wyglądało. A mój kanał po prostu jak nagrywałem konkretnie na tamten, to mój kanał po prostu wtedy miał 15 subskrypcji i teraz po prostu on wtedy umierał. Nie wiem, wyświetlenia praktycznie zerowe w nowych filmach.
No kurde.
Po prostu odrodziłem go trochę i dosyć dobrze, teraz mam tylko 1 subów i mamy zamiar właśnie, aha, właśnie mamy zamiar wrócić na nasz kanał wspólny. Podniesiesz?
Tak. A on zginął?
No.
No to już idę.
Ale trochę tam drugie jest. Więc jak na razie wygląda to właśnie w ten sposób. Więc to nie za ciekawie. Mam nadzieję, że nasz plan, jak to wracamy na ten kanał, się powiedzie. Może filmy nie będą codziennie, ale tam co jakiś czas byśmy chcieli je wrzucać, żeby ten kanał był aktywniejszy.
Tak, uzbieraliśmy na tym kanale grono 24 subskrypcji.
4, tak, jest 4.
No i nasz kanał głównie opierał się właśnie na tematyce Fortnite'a. Tam właśnie dużo robiliśmy streamów właśnie z Fortnite'a.
Mhm.
No i chcemy też właśnie powrócić trochę do robienia tych streamów i tak dalej.
Tak. Jeszcze co do naszych kanałów, to linki później podamy w opisie pewnie. Lub postaram się połączyć jakoś właśnie z tymi, z banerem. Więc jak na banerze będzie może być nasz kanał, ale to jeszcze sprawdzę, czy tam wszystko będzie można zrobić.
Tak. No i ogólnie chcemy powrócić na ten kanał, bo jednak trochę brakuje już,
No. I ogólnie wprowadzić do niego codzienności jakieś.
tak trochę brakuje jednak tego streamowania i tak dalej. No i ogólnie chcemy powrócić, bo mamy wrażenie, że straciliśmy tamtą publiczność, która już na tym kanale była.
Mhm.
Przypomniał mi się dzień, w którym robiliśmy streama,
8 godzin to było nagrywania wtedy. I
gdzie robiliśmy streama i wbiliśmy 14 subów i się tak cieszyliśmy.
tak. To były piękne czasy, trzeba by...
Więc teraz będziemy lecieć po 30.
Dokładnie.
Także wy ten film widzicie w piątek.
Nie wiem jeszcze.
W piątek albo w poniedziałek.
No.
Więc jeżeli widzicie to w poniedziałek, no to we wtorek spodziewajcie się streama.
No. Powinien być przynajmniej.
A jeżeli w piątek, no to w poniedziałek.
No. Jeszcze wszystko sobie ustalimy z Exuliosem właśnie. Którego dnia dokładnie będzie stream. Nam typów jak coś. Jeżeli właśnie subskrybujecie ten kanał, to wam pewnie przyjdzie powiadomienie o streamie, więc no.
Ogólnie też chcemy właśnie odbudować ten kanał, nowe banery i tak dalej. Dobra, wyrwał hita.
Ała. Więc no, ogólnie chcemy trochę właśnie ożywić ten kanał, żeby no.
No, chłop ma jakiegoś aimbota, nie?
No. Więc to by chyba w sumie było na tyle, nie?
No tak, no. To był taki krótki film informacyjny. Jeżeli wam się film spodobał, to zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem.
Dokładnie. Super.
No i do zobaczenia, cześć, na razie.
Dobra.